Cześć. Właśnie zakończyłem brygadę trzydzieści pięć przez jeden, czyli stoję na przystanku Plac Wolności zero jeden. Piszę sobie tylko, jest, przyjechałem opóźniony pięć minut, także właśnie będę ruszał w kierunku zajezdni przy ulicy Lubelskiej. Muszę sobie tylko spisać stan licznika i nagram przejazd techniczny. Oczywiście jechałem już tą trasą. Jako tylko ciekawostkę mogę dodać, jechaliśmy, jechałem kursem w kierunku Kielanówki. Słyszeliście, jeżeli oglądaliście nagranie, siadła pani, pytała o trasę, gdzie może wysiąść. I przy wysiadaniu, nie wiem czy to było słychać na nagraniu, mówiła, że zaglądnie później, że może na mnie trafi, przyniesie coś w zębach. No co prawda tak się trafiło, że na wcześniejszym kursie, jak jechałem w kierunku Placu Wolności, siadły mi te panie i dostałem drobny poczęstunek, trzy słodkie cukiereczki, że panie mi pożyczyły miłego wieczoru, zdrówka, miłości i słodkości. Skręciłem z Alei Piłsudskiego w Targową, teraz skręcam w ulicę Sobieskiego, czyli ten odcinek już znacie, jechaliście ze mną. Jak wykonywałem przejazd techniczny z linii trzydzieści, z linii pięćdziesiąt trzy na linię trzydzieści dwa. No. Jedyne, czego mi brakuje w tym momencie do szczęścia, to muzyczki. Jak już wielokrotnie wspominałem na nagraniach, niestety nie mogę słuchać muzyki podczas nagrywania, bo wyświetla mi się później zgłoszenie praw autorskich, czyli zastrzeżenie. A nie chciałbym, żeby się później gdzieś mi reklamy jakieś pojawiały w trakcie filmu, bo niesamowicie mnie to irytuje, jak oglądam u innych, dlatego też tutaj właśnie nie włączyłem możliwości reklam. Nie chcę zarabiać na tym kanale, dopóki nie muszę, dopóki jestem w stanie go prowadzić bez ponoszenia nakładów finansowych, nie licząc jakichś wyjazdów, gdzie nagrywam, ale to traktuję jako przyjemność, więc na razie, póki jeszcze mnie stać, to staram się reklam nie uruchamiać, żeby Was nie drażnić. Dobra. Mijam właśnie ulicę Grunwaldzką. Po prawej stronie mamy budynek Wojewódzkiego Urzędu, Urzędu Wojewódzkiego, czyli dawną W R N. Na wprost tutaj teraz widzicie ten ciemny budynek, znaczy ten po prawej stronie, znaczy ciemny, no ciemno jest, ale budynek jasny. Jest to bazylika mniejsza Ojców Bernardynów, o której wspominałem chyba na dwóch nagraniach. I po lewej stronie widoczny budynek Teatru Wandy Siemaszkowej.
Jesteśmy na ulicy Sokoła. Teraz będziemy sobie jechać w prawo, innej możliwości nie ma. I lecimy aleją Łukasza Cieplińskiego w kierunku Ronda Dmowskiego. Następny przystanek Lubelska M P K. Ale zanim dojedziemy do przystanku końcowego, trzeba się zatrzymać na czerwonym świetle. Jak to zwykle w życiu bywa, jak dojeżdżam do skrzyżowania z sygnalizacją świetlną, zawsze się musi zaświecić czerwone. Mamy niedzielę, ale jeśli oglądaliście e, przejazdy linią trzydzieści pięć, to na pewno wiecie, bo to jest trzydziestki piątki. E, godzina w tym momencie osiemnasta czterdzieści, także troszeczkę z opóźnieniem zakończyłem. Zobaczymy, ile mi pokazuje. O, mam jeszcze dwie minuty na dojazd.
Następny przystanek. Lubelska Zajezdnia M P K.
No to tak troszeczkę maleńko.
Przystanek końcowy.
Raczej się nie uda w dwie minuty dojechać, ale przypuszczam, że kwestia też, no tak, osiemnasta trzydzieści jeden, przejechałem osiemnasta trzydzieści sześć, czyli przypuszczam, że w sterowniku jest jeszcze zaprogramowany czas przejazdów z czasu, kiedy ulica Batorego była otwarta i przejazd pod wiaduktem. Przeciąłem Aleję Piłsudskiego, zbliżam się do początku Alei Cieplińskiego, wjeżdżam na wiadukt Tarnobrzeski. Przy takiej ciemnicy, a nie no, nagrywałem linię N jeden i N trzy nagrywałem po ciemku, ale była to inna godzina. Jak widzicie, dzień robi się coraz krótszy. Niestety, nieuchronnie zbliża się zima. Ledwo zaczynałem nagrywać, to był bodajże maj, jedno z moich pierwszych nagrań. Już mamy październik, także minęło pięć miesięcy, odkąd nagrywam. Czas zleciał bardzo szybko, dopiero były wakacje, już, już jest dawno po wakacjach. Ale tak ucieka dzień za dniem, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem. Za niedługo będziemy witać nowy rok. Miejmy nadzieję, że będzie to lepszy rok niż obecny. Chciałbym, żeby był to rok nowości, żeby u mnie na kanale nie wiało nudą. Staram się wymyślać Nowe tematy. Pomysłów mam sporo. Problem tylko z realizacją, w sensie z czasem. Jak już wiecie, o czym wspominałem na jednym z ostatnich nagrań, a właściwie na nagraniu, pierwszy raz wspomniałem o tym na nagraniu z przejazdu Jelczami Vecto do Przemyśla. Jestem szczęśliwym posiadaczem autobusu. Może nie posiadaczem to złe, złe określenie. Mam autobus na stanie, Autosana gazowego. Jak na razie udało mi się nim nacieszyć dwa dni, bo jeżdżę nim od pierwszego października, ale nie chodziło o to, że chciałem swój autobus, wolałbym nie mieć. Natomiast bardziej chciałem mieć swojego zmiennika, żeby mieć stały grafik. Tęskniło mi się od pewnego czasu za drugimi zmianami. Z racji tego, że troszeczkę mi się w życiu pozmieniało, postanowiłem spróbować właśnie pojeździć na przemian pierwsze, drugie zmiany, co się oczywiście wiąże z tym, że bisówek już mieć nie będę, chociaż je lubię, ale kto wie, może w następnym roku znowu pójdę sobie pojeździć na bisówkach, jak zatęsknię za starymi autobusami. Więc na chwilę obecną no pewnie będę związany tylko z autosanem gazowym, chyba że się zepsuje albo gdzieś go komuś dadzą. No to wtedy będę jeździł pewnie jakimś innym wozem. Ale nie przejmujcie się. Na pewno na moim kanale pojawią się jeszcze ciekawe autobusy. Autobusy, na pewno nie mam tutaj na myśli autobusów z M P K Rzeszów. W tym roku jeszcze chciałbym się pojawić w dwóch miastach, nie będę mówił jakich. Zobaczycie na nagraniu. Urodził mi się niedawno pewien ciekawy pomysł. Wspominałem zresztą o tym mieście w jednym z ostatnich nagrań. Nie będę mówił na jakiej linii, żebyście się nie domyślili za bardzo, za szybko. Ale myślę, że Wam się spodoba. Na pewno, tak jak już wspominałem na nagraniach, przy okazji wizyt w innych miastach chciałbym odwiedzać zajezdnie. Udało mi się nawiązać kontakt z kierownictwem kilku zajezdni. Chciałbym nagrać małe filmy oprowadzające po zajezdni. Akurat dyrekcja, kierownictwo dwóch zajezdni z tych, z którymi się kontaktowałem, są to ludzie, którzy są przychylnie nastawieni do miłośników komunikacji, więc myślę, że wyjdzie z tego coś ciekawego, a co wyjdzie, to mam nadzieję, że zobaczycie już niedługo. Oby tylko pogoda dopisała i czas, to na pewno się przekonacie szybko.
I jesteśmy już przy skrzyżowaniu ze Staromiejską i Trąbeckiego, także powoli dobiega moja trasa końca. Ale spokojnie, jeszcze parę minut. Wam tutaj ponawijam makaron na uszy. Trasę znacie, więc chyba opisywać specjalnie nie muszę. Niejednokrotnie jeździłem ulicą Lubelską różnymi liniami, przejazdami technicznymi, więc tutaj nie ma o czym gadać. Nie ma się co za bardzo rozkręcać. Natomiast po raz kolejny pytam Was przy okazji nagrania, czy chcieli, czy jest coś, co chcielibyście zobaczyć, może macie jakieś pomysły, pozadawać mi pytania. Jeżeli będzie taka chęć z Waszej strony, mogę stworzyć live'a, na którym będziecie mogli mi zadawać pytania. I oczywiście, jeśli będę w stanie udzielić na nie odpowiedzi, to odpowiem. Jeżeli nie będę w stanie, zapiszę sobie pytanie, postaram się wtedy przygotować, zasięgnąć odpowiedniej wiedzy, znaczy wiedzy u odpowiednich osób i wtedy udzielę Wam odpowiedzi na pytania, na które nie będę znał odpowiedzi, bo nie jestem chodzącą alfą i omegą, nie jestem chodzącą encyklopedią, wszystkiego nie wiem. Też nie wszystko jestem w stanie spamiętać. Tutaj akurat sytuacja z kanału kolegi Autobusowa Zajawka, kiedy to przezbywałem się z jednym z oglądających odnośnie kurs trasy linii cztery. Umknął mi moment, tak jak już wspominałem, mam lukę w pamięci w latach bodajże dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące siedemnasty, kiedy to aż tak nie interesowałem się przebiegiem linii M P K Rzeszów, linii Z T M właściwie, bo to Z T M układa linię, tworzy. I umknął mi ten fakt, że czwórka przez chwilę faktycznie jeździła do Malawy Góra, na co ktoś z kanału wyniósł tą informację do pewnej osoby. Ta osoba mi napisała, że kierowca nie zna historii. Ludzie kochani, ja jestem kierowcą, mam znać obecne linie, jestem miłośnikiem komunikacji, ale miłośnik komunikacji, miłośnikami komunikacji są różni ludzie i mają różne zainteresowania. Jeden może lubić jeździć autobusem i na przykład nie robi zdjęć, drugi robi zdjęcia, trzeci nagrywa przejazdy w ogóle i nie mam na myśli tutaj przejazdów tak jak ja liniowych, tylko siedzę sobie w środku w kabinie, więc no, każdy robi to, co lubi i też nie jestem w stanie wszystkiego spamiętać. Tak jak jeździła linia sześćdziesiąt do, do Łąki, zapomniałem o, tej, o tym faktycznie, że jeździła, później sobie przypomniałem, był, był taki krótki epizod w Rzeszowie, kiedy linia sześćdziesiąt jeździła do Łąki. Niestety spadło to, tak jak i sześćdziesiąt jeździła przecież na Staroniwę przez chwilę, z, z Baligrodzkiej na pętlę przy Staroniwskiej.
Także wszystkiego nie wiem, wszystkiego wiedzieć nie muszę, nie uważam się za chodzącą encyklopedię, natomiast staram się cały czas poszerzać swoją wiedzę. Na mojej stronie na Facebooku możecie w każdy piątek zobaczyć artykuł odnośnie taboru, jaki aktualnie jest na stanie M P K Rzeszów. Zaczynałem artykuły od Jelcza cztery cztery dwa, czyli najstarszego na terenie zajezdni. Powoli w sumie artykuły zbliżają się do końca. Ostatnie opisane to Solaris przegubowy. Zostały jeszcze do opisania. Oczywiście posty są już gotowe, pojawią się w najbliższym czasie, czyli odpowiednio czternastego i dwudziestego pierwszego października, czyli posty o elektrykach i o autosanach gazowych. Jeśli się pojawią kolejne autobusy na zajezdni, oczywiście sukces, sukcesywnie będę opisywał. Natomiast szykuje się kolejny cykl artykułów, ale tutaj już nie zamierzam sam osobiście opisywać, tylko na żywca odmałpuję od kolegi, a właściwie wykorzystam jego artykuł, czyli przeredaguję go tylko, a nawet nie przeredaguję, tylko skopiuję z zaznaczeniem, kto jest jego autorem, bo jest to tak dobry cykl artykułów, że uważam, że nie ma potrzeby, żebym ja pisał cokolwiek i tworzył coś, jeśli ktoś zrobił to ode mnie znacznie lepiej. I tutaj pozdrowienia właśnie dla twórcy artykułów, z których chcę skorzystać, czyli kolegi Igora ze strony na Facebooku Komunikacyjny Igor. Także zapraszam gorąco do niego. A my wjechaliśmy na zajezdnię i zbliżam się w tym momencie do stanowiska postojowego. Czyli zobaczycie, przejdziemy sobie przez całą zajezdnię do miejsca, gdzie normalnie
Następny przystanek.
e, autobusy stają. Akurat kruciaki od numeru dziewięćset jeden do dziewięćset dziesięć stoją tutaj. Muszę tylko wyczaić odpowiednie stanowisko, trzecie od prawej, czyli bodajże to, ale nie ma raz, dwa, trzy. A zresztą, gdzie postawię, tam będzie, bo chłopaki i tak sobie zaraz będą brać do tankowania, także dojechałem do końca trasy. Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Jeszcze kwestia tylko spisania sobie licznika, ale to już na następnym nagraniu.